Drugi element to jazda pod górkę nie pionowo, tylko troszkę bokiem, bo nie zawsze droga jest pionowa w górę. I to jest tak zwany trawers. Trawers jest jeszcze bardziej wredny niż podjazd pod górkę, bo nie jedziemy pionowo, tylko boczkiem.
Tak.
A boczkiem będzie nas zsuwać, będą się działy...
Nachylenia.
Czuję taki pewien dyskomfort, że jest to ryzykowne. Ale proszę Cię bardzo, jesteś, widzę, doświadczonym kierowcą, słuchasz się.
<laughs> Jedyneczka?
No może...
Czy na drive'ie?
A widzisz, takie pytanie już mi zadajesz, widzisz, sam się zastanawiam. Jedyneczka.
Proszę bardzo. No to jedziemy.
Dobra, jedziemy. Proszę bardzo, trawersik zaliczamy. No i tutaj równo, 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 dawaj w prawo. W prawo, w prawo, w prawo, w prawo, w prawo, pionuj się. O tak, prosto teraz. O, <laughs> było wyzwanie?
Było, troszkę było, ale te podpowiedzi oczywiście dawały mi więcej komfortu. <laughs>
Dobra. To teraz zrobimy kolejną rzecz. Będziemy to robić to samo, tylko w drugą stronę.
Nie.
Tak.
No nie, nie.
Tak, robimy.
To jest wyzwanie, powiem Adaś, wiesz.
Ale teraz już wiesz, bez jaj jedziemy. No, jak się przechyli, po tych śladach, po których wjeżdżałeś, zjedziemy w dół.
Dobra, bez hamulca.
Powoli, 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 dobra.
On sam reguluje, wiesz.
Tak, trochę nas suwa, ale dobrze, fajnie. Powiem Ci, nie było tak źle, dlatego że jest sucho.
Jest sucho, no tak.
To jeszcze raz poproszę o trawersik, teraz już się zamknę, nie będę nic mówił.
Do góry.
Tak, po prostu robisz to po swojemu, nie będę Cię zagadywał.
Dobrze, dobrze. To jest wyzwanie trochę, wiesz, ale adrenaliny też jest trochę, bo ciekawe, jak będzie wyglądało odreagowanie. Będę musiał wejść na scenę.
Bardzo ładnie.
Trochę zakurzyliśmy. Przyjemne to było. <laughs> O! Pablo! Emocji sporo. No. O, prawdziwek. No, tu na pewno nie, słuchajcie.
DriveYourAmbition. Mitsubishi Motors.